Są sytuacje, które nas przerażają, bo nie potrafimy ich racjonalnie wytłumaczyć. Czytając nadesłane przez was historie, przekonałem się, że wspomnienia związane ze zjawiskami niewyjaśnionymi lub paranormalnymi, jak także się je nazywa, nie należą do rzadkości. Pisaliście również, że chcecie posłuchać więcej o takich wydarzeniach, dlatego w tym odcinku skupimy się tylko na tym temacie. Trudno jest wyjaśnić to, co przeżyliście, bo w tych historiach dzieją się rzeczy, które przechodzą ludzkie pojęcie i zostawiają wiele pytań bez odpowiedzi.
Strach Story. Zło czai się wszędzie. Sezon trzeci. Odcinek drugi. Kradziony prąd. Historia nadesłana przez słuchaczkę, która chce pozostać anonimowa. Do zdarzenia doszło w listopadzie dwa tysiące pierwszego roku. Miejsce akcji: województwo małopolskie.
Miałam około jedenaście lat. Byłam zawsze raczej drobna i wyglądałam na młodszą. Mieszkałam wtedy z rodzicami w bloku z wielkiej płyty. Do mieszkania naprzeciwko wprowadził się starszy mężczyzna, którego w okolicy postrzegano jako dziwaka. Za to moja matka uważała go za wyjątkowo eleganckiego, bo chodził w czarnym płaszczu i kapeluszu. Dla mnie wyglądał tak, jak postać z dziecięcego koszmaru. Przy naszych drzwiach był licznik prądu. Kiedyś usłyszałam, że tata mówił do mojej cioci, że wspomniany sąsiad ubzdurał sobie, że ktoś kradnie mu prąd. Dlatego często otwierał skrzynkę, żeby coś ustalać i udowadniać. Udało mi się namówić tatę na założenie internetu. Były to czasy internetu osiedlowego. Jedyną opcją podłączenia naszego mieszkania było przeciągnięcie jakiegoś kabla z mieszkania owego sąsiada. Dokładnie nie pamiętam, na jakich zasadach. Tata chciał porozmawiać z sąsiadem o przeciągnięciu kabla, ale ten go dwa razy zbył. Prosił, żeby przyszedł innym razem. Tata powiedział mi, że jeśli chce internet, to muszę sama z sąsiadem ustalić termin, dać mu znać, a on wtedy załatwi resztę. Bardzo bałam się tego mężczyzny przez jego wygląd i posturę. Był bardzo wysoki, szczupły, a w połączeniu z czarnym płaszczem sami możecie sobie wyobrazić. Zależało mi na tym internecie, więc co kilka dni po szkole pukałam do jego drzwi, żeby z nim porozmawiać. Zawsze było słychać kroki i szmer przesuwanego Judasza, ale drzwi nie otwierał.
Czułam się bardzo dziwnie i zawsze po tym bolała mnie głowa. Myślałam, że to z nerwów przed rozmową z nim. Pewnej nocy przyśniło mi się pukanie do drzwi. W tym śnie wstałam z łóżka i czułam duży chłód. Otworzyłam drzwi, a tam, w ciemności, stał sąsiad w swoim czarnym płaszczu i kapeluszu. Przed twarzą, która była zamazana i jakby za mgłą, trzymał zapaloną zapałkę z długim płomieniem. Nic nie mówił, a ja zastygłam w bezruchu. Nie potrafiłam się poruszyć ze strachu. Pamiętam, jak nagle się obudziłam i zerwałam na równe nogi. Byłam cała lodowata. Nie spałam do rana. Byłam przerażona. Rano się rozchorowałam. Raz miałam gorączkę, raz dreszcze z zimna. Czułam się fatalnie. Rodzice byli zdziwieni, że tak bardzo skacze mi temperatura i co chwilę mi ją mierzyli. Była niedziela. Ustaliliśmy, że na ten drugi dzień pójdziemy do lekarza, a teraz mam odpoczywać. Odpowiedziałam wtedy tacie, co mi się śniło w nocy i zobaczyłam, że zbladł. Co się stało, tato? Zapytałam. Powiedział tylko, ta zapałka. Nie zrozumiałam, o co mu chodziło. Czułam się tak źle, że nie miałam siły dopytywać. Tata wyszedł do drugiego pokoju i szukał w notesie jakiegoś numeru telefonu. Okazało się, że szukał numeru do córki sąsiada, która mieszkała w innej części kraju. Kiedy się do niej dodzwonił, zapytał, czy wie, gdzie jest jej ojciec, bo nie ma z nim kontaktu, że trochę się martwi. Widziałam po nim, że był zatroskany. Kobieta powiedziała, że też nie mogła się dodzwonić do ojca, ale że jej tata często się obraża i nie było to dla niej nic nadzwyczajnego. Uznała jednak, że przyjdzie jeszcze tego samego dnia. Kiedy czekaliśmy na panią Danutę, tata, jakby nigdy nic, zapytał mnie, czy kiedyś widziałam sąsiada sprawdzającego licznik na klatce. Wiedział, że gdybym widziała, to bym mu o tym wspomniała. Powiedziałam, że nie. Wtedy on na to, że sąsiad zawsze wyłączał urządzenia w swoim mieszkaniu. Szedł na klatkę schodową, otwierał skrzynkę i po ciemku świecił tam zapałką. A wszystko po to, żeby udowodnić sobie i wszystkim wokół, że jego licznik pracuje i ktoś go okrada. Oczywiście nigdy niczego takiego nie było, ale on ponoć robił to regularnie w nocy. Kiedy przyjechała pani Danuta, próbowała otworzyć drzwi do mieszkania ojca zapasowym kluczem. Okazało się, że to niemożliwe, bo w zamku znajduje się klucz włożony od drugiej strony. Tata uznał, że należy wezwać policję. Zaproponował, że przy nich może rozwiercić zamek. Tak też się stało. Kiedy tata otworzył drzwi, wszystkich nas uderzył okropny odór. Dosłownie cofnęło mnie do naszego mieszkania. Okazało się, że to zapach rozkładających się zwłok. Nigdy w życiu tego nie zapomnę. Policjanci weszli do środka, a córka sąsiada została na klatce, zgodnie z ich poleceniem. Musiała zasłonić twarz szalikiem i czapką.
My z tatą weszliśmy do naszego mieszkania, które momentalnie przeszło tym okropnym zapachem. Zaczęliśmy otwierać okna, utykać ręcznikami drzwi. Ten zapach był naprawdę straszny. Podziwiam policjantów, którzy weszli do środka, mimo że ciągnęło ich na wymioty. Usiedliśmy z tatą za zamkniętymi drzwiami naszego mieszkania, zakrywając twarze ubraniami i słuchaliśmy, co dzieje się na klatce. Wezwano inne służby. Stwierdzono, że zgon sąsiada nastąpił jakieś trzy tygodnie wcześniej. Powiedziałam tacie, że to przecież niemożliwe. Słyszałam jego kroki i chrzęst Judasza dwa dni temu. Tato mocno mnie przytulił i wtedy zrozumiałam. Sąsiad po prostu wybrał mnie, w sumie małą dziewczynkę, żebym kogoś poinformowała. Próbował mi jakoś dać znać, że leży tam i potrzebuje pochówku. Wiecie, co jeszcze szokującego się wydarzyło? Kiedy wyniesiono sąsiada z mieszkania, jak ręką odjął, przeszła mi gorączka. Po prostu czułam, jak w ciągu kilku sekund opuszcza mnie ciężar choroby i całe związane z nią zmęczenie. Rozumiecie, że to nie był przypadek, prawda?
Norweskie anomalie. Historia nadesłana przez słuchaczkę, która chce pozostać anonimowa. Do zdarzenia doszło w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Miejsce akcji: Norwegia.
Razem z moim bratem pracowaliśmy w hotelu w Norwegii na dalekiej północy, około osiemdziesiąt kilometrów od Tromsø. Wynajęliśmy dom oddalony o pięć kilometrów od naszego miejsca pracy. Te tereny zdecydowanie nie są mocno zaludnione, a wręcz przeciwnie. Na początku byłam zachwycona. Stary, zadbany dom w norweskim stylu, położony sto metrów od fiordu. Widok z okna na wodę i góry był zjawiskowy. Dużym atutem był też ogromny ogród, w którym mogłam luzem wypuszczać mojego psa, dużą suczkę w typie owczarka niemieckiego. Właściciele domu byli bardzo miłym małżeństwem w średnim wieku. Kobieta powiedziała nam, że dom należał do jej matki, która zmarła pół roku wcześniej. Doszli do wniosku, że dorobią sobie trochę wynajmując go, bo i tak stałby pusty. Przez pewien czas wszystko było w jak najlepszym porządku. Jedynym minusem tego domu była przerażająca piwnica. Sprawiała wrażenie jak z horroru. Aby zaświecić w niej światło, trzeba było pokonać długie, drewniane schody w dół.
Kiedy już się to zrobiło, po naciśnięciu włącznika należało chwilkę odczekać, bo żarówka najpierw migotała przez chwilę, zanim się włączyła. Pierwszą rzeczą, którą można było zauważyć, była duża zamrażarka stojąca pod ścianą. Chyba nie muszę tłumaczyć, jaka była moja pierwsza myśl, kiedy ją zobaczyłam. Podejrzewam, że wszyscy fani kryminalnych historii pomyśleliby to samo. Obok zamrażarki były podwójne drzwi prowadzące na zewnątrz. Pomiędzy nimi była niewielka przestrzeń, około jednego metra kwadratowego. Resztę pomieszczeń w piwnicy zajmowały rzeczy należące do zmarłej właścicielki domu. Książki, ubrania, stare meble. Typowe przedmioty, które można było znaleźć w piwnicy. Niestety była tam także pralka. To pomieszczenie przyprawiało mnie o dreszcze, ale musiałam tam schodzić od czasu do czasu. Nie lubiłam tego robić, kiedy byłam sama w domu. Stwierdziłam, że to głupie, żeby dorosła, dwudziestoparoletnia kobieta bała się sama schodzić do piwnicy. Zawsze wtedy zabierałam ze sobą swojego psa, żeby mi towarzyszył. Mimo że jest on ciekawskim i odważnym psem, łatwo mogłam stwierdzić, że też nie lubił tam przebywać. Zawsze siadał przy mnie i czekał, aż wrócimy na górę. Czasem nawet cicho skomlał, co również wydawało mi się dziwne. W ciągu kolejnych dwóch miesięcy w tym domu wydarzyło się wiele dziwnych sytuacji, które zawsze starałam się jakoś racjonalizować. Zaczęło się od poczucia czyjejś obecności, kiedy byłam w kuchni. Tylko w kuchni, kiedy przy blacie przygotowywałam jedzenie. Znacie to uczucie, kiedy ktoś za wami stoi na tyle daleko, że jeszcze was nie dotyka, ale na tyle blisko, że mimo wszystko możecie to odczuć. Takie właśnie miałam wrażenie za każdym razem, kiedy stawałam przy blacie kuchennym. Myślałam wtedy, że to tylko moja wyobraźnia, że jestem przewrażliwiona. Później podłoga w salonie zaczęła wydawać dziwne dźwięki. Skrzypiała, ale w tak charakterystyczny sposób, jakby ktoś stawiał na niej kroki. To tłumaczyłam faktem, że stara drewniana podłoga nagrzewa się od kominka. Jednak kiedy siedziałam w salonie czy kuchni, nigdy nie wybierałam miejsca tyłem do pomieszczenia. Czułam się wtedy niekomfortowo. Zawsze siadałam tak, by móc obserwować cały pokój. Pewnego wieczora, kiedy siedziałam w salonie, usłyszałam dzwonek do drzwi. Mój pies zerwał się z kanapy i szczekając pobiegł sprawdzić, kto przyszedł. Poszłam za nim, ale kiedy otworzyłam drzwi, okazało się, że nikogo za nimi nie było. Wyszłam nawet przed dom i zawołałam, czy ktoś tam jest, ale nie było żadnego odzewu.
Tego za bardzo nie potrafiłam sobie wytłumaczyć. W okolicy nie mieszkały żadne dzieci czy nastolatkowie, którzy chcieliby zażartować w ten sposób. A nawet jeśli, nie zdążyliby uciec, zanim podeszłam do drzwi. Najbliższy dom znajdował się po drugiej stronie ulicy, jakieś sto pięćdziesiąt metrów od naszego, a po drodze nie było gdzie się schować. Gdyby nie to, że mój pies również zareagował, pomyślałabym, że tylko mi się zdawało. Dwa tygodnie po tym zdarzeniu, kiedy mój brat był sam w domu, również usłyszał dzwonek do drzwi. Tym razem także nikogo za nimi nie było. Te wydarzenia nie były jeszcze na tyle dziwne, abym zaczęła poważnie myśleć o przeprowadzce. Jednak po jakimś czasie wydarzyło się coś, co bardzo mnie zaniepokoiło. Tego dnia musiałam zostać w pracy dłużej. Poprosiłam mojego brata, żeby wrócił do domu jak najszybciej i sprawdził, czy z moim psem jest wszystko w porządku. Przy okazji miał wziąć go na spacer. Pół godziny po tym, jak wyjechał z hotelu, zadzwonił do mnie, że nie może go nigdzie znaleźć, mimo że wszystkie drzwi i okna były zamknięte. Spanikowana powiedziałam współpracownikom, że pilnie muszę wyjść, bo mój pies zniknął. Po powrocie do domu razem z bratem przeszukaliśmy jeszcze raz wszystkie pomieszczenia. Psa nigdzie nie było. Zaczęłam go głośno wołać i wtedy usłyszałam szczekanie. Dobiegało z piwnicy. Zbiegłam szybko po schodach i znalazłam go zamkniętego w małej przestrzeni pomiędzy drzwiami, o której wspomniałam, opisując piwnicę. Ale jak mój pies się tam znalazł? Żeby się tam dostać, musiałby otworzyć dwie pary drzwi. Jedne na szczycie schodów i drugie tworzące tę malutką przestrzeń. Potem musiałby te drzwi za sobą zatrzasnąć, bo kiedy go znalazłam, wszystkie drzwi w domu były zamknięte. Co więcej, obie pary drzwi otwierały się do wewnątrz, więc byłoby to dla niego jeszcze trudniejsze zadanie. I dlaczego zszedłby sam do piwnicy, w której tak nie lubił przebywać, nawet kiedy ja tam byłam? Wszystko to wydawało mi się coraz dziwniejsze i, przyznam szczerze, przerażające. Jednak najstraszniejsze miało dopiero nadejść. Tego wieczoru mój brat zostawał u znajomych na noc, więc w domu byłam sama z psem. Położyłam się do łóżka dość wcześnie, koło dwudziestej pierwszej, ale nie mogłam zasnąć. Nie czułam się swobodnie w tym domu, szczególnie kiedy byłam sama. Włączyłam film na YouTubie, żeby zająć czymś myśli. Po około dwóch godzinach w końcu zasnęłam. Chwilę po pierwszej w nocy obudził mnie głośny alarm dochodzący gdzieś z głębi domu. Ja i pies zerwaliśmy się na równe nogi. Wybiegłam z pokoju, żeby sprawdzić, co się stało. Okazało się, że był to alarm przeciwpożarowy z piwnicy. Byłam tak oszołomiona, że bez zastanowienia zbiegłam po ciemku po schodach. Zaświeciłam światło, które, jak zwykle, zamigało kilka razy, zanim na dobre się zapaliło. To podkręciło jeszcze klimat grozy.
Weszłam za pralkę i zdjęłam wyjący alarm. Wyrwałam z niego baterię i rzuciłam wszystko na podłogę. Rozejrzałam się, czy nigdzie faktycznie się nie pali. Zgasiłam światło i biegiem wróciłam do swojego pokoju. Nie było żadnego dymu. Nie mogło być też mowy o ulatniającym się dwutlenku węgla. Byłam w szoku. Nie mogłam uwierzyć, że odważyłam się zejść do tej okropnej piwnicy w środku nocy. Trochę spanikowana położyłam się do łóżka i zdecydowałam, że nie dam się tak łatwo zastraszyć, cokolwiek w tym domu się działo. Po jakimś czasie, gdy moje emocje opadły, znów udało mi się zasnąć. Dwie godziny później obudził mnie kolejny alarm. Znów dobiegał on z piwnicy, tym razem z innego pomieszczenia. Byłam bliska płaczu. Zeszłam po schodach, zdjęłam urządzenie z sufitu i tak jak poprzednim razem wyjęłam baterię i cisnęłam wszystkim o podłogę. Tym razem z jeszcze większą siłą. Wróciłam do łóżka i uspokoiłam psa, ale tym razem już nie udało mi się zasnąć. Byłam przerażona. Wpatrywałam się w drzwi do swojego pokoju i postanowiłam, że z samego rana spakuję swoje rzeczy i wyniosę się z tego przeklętego domu. Nie wytrzymałam do rana. Po chwili siedzenia w łóżku i rozmyślania o tym wszystkim, co się wydarzyło, usłyszałam głośne, miarowe pukanie w ścianę. Pies zaczął szczekać jak oszalały, a ja wyskoczyłam z łóżka jak oparzona. Wyszłam na korytarz. Wzięłam kurtkę i kluczyki do auta i wybiegłam z domu, wołając za sobą psa. Wsiedliśmy do samochodu i modliłam się, żeby w tą mroźną noc akumulator nie odmówił posłuszeństwa. Samochód zapalił od razu. Nie spoglądając nawet na ten przeklęty dom, odjechałam w stronę hotelu, w którym pracowałam. Spędziłam w nim resztę tej nocy, jak i kilka kolejnych. Do domu już nie wróciłam. Poprosiłam brata, żeby spakował moje rzeczy, bo ja nie zamierzałam tam wracać. On również nie zdecydował się w nim zostać. Oboje przeprowadziliśmy się do mieszkania oferowanego przez hotel dla pracowników. Tamta noc była najgorszą w moim życiu. Nawet pisząc ten tekst czuję strach i mam łzy w oczach, przypominając sobie przerażenie, jakie wtedy czułam. Jeżeli podcast Ci się podoba, pamiętaj o wystawieniu oceny pięciu gwiazdek na Spotify lub w aplikacji Podcasty na iPhone'ie. Możesz zrobić to teraz bez przerywania odsłuchu. Zachęcam także do zaobserwowania Strach Story w swojej aplikacji podcastowej. Dzięki tej formie wsparcia przyczyniasz się do realizacji następnych sezonów. Z góry dziękuję.
Postać w basenie. Historia nadesłana przez Filipa. Do zdarzenia doszło latem dwa tysiące jedenastego roku. Miejsce akcji: województwo dolnośląskie.
Moja historia wydarzyła się, jak miałem piętnaście lat. Mieszkałem z rodzicami i dwoma starszymi braćmi w domu jednorodzinnym pod miastem. Mój tato prowadził od ponad dwudziestu lat własną firmę, która przynosiła spore dochody. Dzięki jego ciężkiej pracy mieliśmy dom, do którego przeprowadziliśmy się z miasta. Tato jest inżynierem budownictwa, więc sam nadzorował budowę. W ogrodzie mieliśmy niewielki basen, w którym często pływaliśmy latem. Kiedy byłem nastolatkiem, zawsze lubiłem spędzać czas aktywnie i interesowałem się sportem, a także sportami ekstremalnymi. Od jakiegoś czasu oglądałem w internecie filmiki osób, które nurkują bez żadnego sprzętu i starają się zejść jak najgłębiej pod wodę. Trafiłem na filmik z instrukcjami, co trzeba zrobić, aby wytrzymać dłużej pod wodą ze wstrzymanym oddechem. Trening polegał na tym, żeby przed zejściem pod wodę zrobić kilkanaście powolnych, głębokich wdechów i wydechów w celu spowolnienia bicia serca i dotlenienia organizmu. Niebezpieczne były właśnie te głębokie wdechy, ponieważ zbyt duże spowolnienie akcji serca i wstrzymanie oddechu na kilka minut grożą utratą przytomności pod wodą. Były wakacje i miałem sporo wolnego czasu, więc postanowiłem potrenować w basenie wytrzymywanie pod wodą. Skorzystałem z metody, którą zobaczyłem w sieci. Dni mijały, a mi udawało się coraz dłużej wstrzymywać oddech. Postanowiłem, że będę starał się jak najwięcej długości basenu pokonać na bezdechu. Robiłem tak przez kilka dni i udało mi się pokonać cztery długości dwunastometrowego basenu. Któregoś dnia, siedząc na tarasie, postanowiłem, że pójdę popływać. Był środek dnia, jakoś między trzynastą a czternastą. Popływałem chwilę, po czym zacząłem trenować nurkowanie i pływanie ze wstrzymanym oddechem. Zawsze robiłem to sam. Nikt nie oglądał moich treningów. Nie wiem czemu, tym razem wyszedłem z basenu i poszedłem do domu poprosić mamę, żeby na mnie patrzyła, jak pływam pod wodą. Moja mama jest nauczycielką, więc w wakacje nie pracowała. Co ciekawe, w domu był też mój tato. Wrócił z pracy około południa, ponieważ źle się czuł. Mama wyszła na taras i patrzyła na mnie, a ja usiadłem na skraju basenu i przez około dwie minuty dotleniałem się głębokimi wdechami. Następnie wszedłem pod wodę i zacząłem płynąć do drugiej ściany basenu. Po dopłynięciu odwróciłem się pod wodą i płynąłem kolejną długość. Poczułem, że coś jest nie tak. Zignorowałem to, ponieważ nie widziałem potrzeby zaczerpnięcia powietrza. Moja mama mówiła, że przepłynąłem pod wodą pięć długości basenu. Wynurzyłem głowę na około sekundę i znowu zniknąłem pod wodą. Ja nie pamiętam nic od trzeciej długości. Nie pamiętam momentu utraty przytomności czy zaśnięcia. Pamiętam jedynie, że nagle wokół mnie zrobiło się ciemno.
Czułem się, jakbym latał w jaskini bez żadnego źródła światła. Miałem wrażenie, jakby to był sen. Będąc w tej przestrzeni, czułem spokój i przyjemne ciepło. Nagle w oddali zobaczyłem mały punkt światła, który się powiększał. Słyszałem też jakiś dźwięk. Nie przypominał niczego, co kiedykolwiek słyszałem. Mógłbym go porównać do szelestu liści w bardzo wietrzny dzień. Kiedy źródło światła zrobiło się większe, wydawało mi się, jakby przed tymi światłami ktoś stał. Wyglądało to tak, jakby jakaś postać stała przed wielkim reflektorem, który świeci w moją stronę. Nie widziałem żadnych szczegółów wyglądu tej postaci, bo światło było zbyt jasne. Jedyne, co byłem w stanie stwierdzić, to, że jest to sylwetka stojącego człowieka. Zrobiło się cicho i coś bardzo mocno pociągnęło mnie w tył. Poczułem spływającą ze mnie wodę i dotarł do mnie krzyk naszego sąsiada. Wyciągaj go! Z oddali dochodził płacz mojej mamy. Usłyszałem głos taty, który powiedział, żeby położyć mnie na plecach. Chciałem się podnieść i powiedzieć, że nic mi nie jest. Mimo że słyszałem wszystko, co działo się wokół mnie, to nie mogłem się ruszyć. Nagle poczułem mocne uciśnięcie w klatce piersiowej i natychmiast odzyskałem władanie nad ciałem. Zacząłem kasłać i wypluwać wodę. Zobaczyłem tatę i sąsiada klęczących nade mną. Kręciło mi się w głowie i przez kilka minut leżałem na ziemi obok basenu, aż doszedłem do siebie. Po wszystkim mama opowiedziała mi, że jak po wynurzeniu głowy zszedłem znowu pod wodę, to przestałem się ruszać. Zaczęła krzyczeć przez drzwi tarasu do mojego taty, który drzemał w salonie, że się topię. Moja mama nie umie pływać. Jest bardzo drobnej budowy, więc ona nie wyciągnęłaby mnie z basenu. Jej krzyki usłyszał też nasz sąsiad, który siedział w swoim ogrodzie. Jak zorientował się, co się dzieje, przeskoczył przez płot i pomógł mojemu tacie wyciągnąć mnie z wody. Tato mówi, że jak wybiegł z domu i spojrzał na basen, to zobaczył mnie leżącego na dnie. Opowiedziałem rodzicom, co widziałem, jak byłem nieprzytomny. Moi rodzice są mocno wierzący. Dla nich to było oczywiste, że doświadczyłem początku umierania i spotkania z Bogiem lub Jezusem. Też jestem wierzący, jednak samemu nie jestem w stanie stwierdzić, co mi się przytrafiło. Od tego zdarzenia minęło ponad dziesięć lat. Dopiero kiedy dojrzałem, zrozumiałem, jak wiele miałem szczęścia. Pływałem pod wodą w naszym basenie wiele razy wcześniej i nigdy nikogo nie prosiłem, żeby na mnie patrzył z brzegu. Mogłem się tam utopić, podczas gdy moja rodzina była w domu. Nie wiem, czy to, że poprosiłem moją mamę, żeby mnie obserwowała i to, że sąsiad i tato byli w domu, to tylko szczęśliwy zbieg okoliczności, czy może boska interwencja. Od tamtej pory nigdy nie pływam w basenie sam. Jeśli ktoś wysłucha mojej opowieści, to mam tylko jedną prośbę. Pamiętajcie, jak niebezpieczna może być woda. Dlatego zawsze pływajcie przynajmniej we dwie osoby.
W serwisie Spotify pod każdym odcinkiem znajdziesz ankietę. Weź w niej udział i odpowiedz, która z dzisiejszych historii była według ciebie najbardziej intrygująca.
Jeśli chcesz podzielić się ze mną i słuchaczami własnymi wspomnieniami, możesz wysłać swoją historię przez formularz na strach story kropka p l. Możesz mnie także znaleźć na Instagramie pod nazwą Marcin Myszka jeden, gdzie zdradzam szczegóły związane z realizacją moich podcastów. Zaobserwuj mój profil, aby być na bieżąco.
Historie przedstawione w podcaście pochodzą od słuchaczy, a twórca podcastu polega na zapewnieniach słuchaczy o ich oryginalności i rzetelności.